Myself, Big Rec Freaky, witamy w Croydon, A K A The Jungle. Make sure you like and subscribe, watch to the end.
Voila! Siemanko moi drodzy, z tej strony Urban, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś powróciłem do Croydon.
Siemandero, z tej strony KETZ, O trzy K. I represent Freaky, Freaky Hub. A dzisiaj jesteśmy na Croydon, moje miasta, a pokażę wam, jak jest życie tutaj. Dzisiaj może idziemy do Hancroft Estate pierwsze, wtedy może Wandle Park, bo e, nagrywaliśmy dużo klipy tam.
Moi widzowie zauważą, że mówisz po polsku, chociaż nie jesteś Polakiem.
Tak, tak, jestem Anglikiem, bro.
Ty jesteś born and bred tutaj w Croydon. Angol.
Tak, a, a bez, bez polskiej krew też. Ja mam irlandzkie korzenie.
Okej, dobra, ale teraz mi powiedz, jak ty się <laughs> nauczyłeś polskiego w takim razie. Okej, no masz tu ekipę polską, to nie jest łatwy język, więc powiedz mi, jak ty tego dokonałeś.
Proski. No. A to było coś takiego, ja, ja byłem bez wyboru, bro, so to nie miałem opcji. Ja miałem tutaj w Anglii problemy, a pomogłem Polak, nazywa Marceli Gliściński, on jest Suwałk i um, on był bezdomny, ja pomogłem go. E, Kiedy ja miałem problemy, on mówił do mnie: ej, słuchaj, Kecu, niemądry jesteś tutaj w Anglii, może wracać, e, może wrac, e, może lataj, latać, no, e, ze mną do Polski.
Poleć ze mną do Polski.
A kiedy ja tam byłem, ja dałem do niego e, wszystkie moje e, ubranie, moje pieniądze, bo myślałem, może do więzienia idę. I on e, ukradł wszystko, a ja tam byłem na Warszawie trzy dni bezdomny i wtedy ja dzwoniłem do mojej em, ziomeczka i ona mówiła do mnie: słuchaj, idź do Jelenia Góra, a znalazłem ci pracę i tak dalej. A ja pracowałem tam na cztery miesiące i uczyłem się polskiego.
Czyli do Polski pojechałeś w ogóle bez języka. Nie znałeś nic.
Tak, tak. Ty, ej, znałem dawaj buty, znałem, e, ja rozmawiam trochę po polsku.
Ale czekaj, czekaj, a ten dawaj buty to z jakiej okazji znałeś?
To, to jest, e, on, on mi nauczył to, bo ja, ja zapytałem go, bo to było zabawne dla nas, bo ma, e, w ten czas mieliśmy tylko angielskie ekipę i dla nas to było zabawne. Wszyscy, wszyscy tam e, wtedy e, mówiliśmy coś takiego friar, friar, like frajer i tak dalej. I to było zabawne dla nas. I e, po angielsku, jeśli, uh, okay, maybe I don't talk about that, but it's, you know, basically sometimes we take people's shoes.
Czyli okej, dobra, a i, i przyjechałeś do tej Polski, musiałeś pracować, no i, i jak ten język y, przyswajałeś? W jaki sposób? Jak się go uczyłeś? How did you learn?
How did I learn it?
Yeah, how did you like get used to speak Polish?
Ah, basically, dziękuję ci bardzo serdecznie.
Because you speak very well.
Um, ja, ja naprawdę, ja naprawdę tylko słyszałem wiele, słyszałem wszystko, nie, nie mówiłem nic. A i słuchaj, ja mam A D H D, ja zawsze mówię coś, a na cztery miesiące nic nie mówiłem, tylko słyszałem wszystko i e, To jest dlatego teraz umiem mówić trochę po polsku, wiesz?
Czyli jakbyś miał tak podliczyć ten cały czas, ile byłeś w Polsce, to jak długo?
Teraz było osiem lat, ale jeżeli widziałeś moja nuta Ponglish, to ja pisałem to e, na cztery, cztery miesiące, uczyłem się polskiego i napisałem to, tamte nuta. I teraz ja mam lepiej po polsku, naprawdę, bo ja mam ekipę i brat e, polski i to jest dlatego teraz ja mam lepiej, ale na początku to było tylko chcesz coś, zadzwoń, coś takiego, <laughs> wiesz?
Ale także robisz content na TikToku po polsku. Masz swój challenge.
Teraz robię, teraz robię to. So ja mam, ja mam swoje, swoje challenge, to jest e, dzień próby rozmowy e, tylko po polsku. To jest, bo dla mnie zawsze było bardzo trudne budować zdania po polsku, bo to jest coś takiego, gramatyka jest bardzo inna niż e, angielski, naprawdę.
Ketsu, jakbyś miał tak w kilku zdaniach powiedzieć Polakom, co to jest Croydon?
Croydon to jest e, najlepsza dzielnica w U K. To jest where you got the heart people and uh, good, yeah, do, dobre ludzi tu. Jest trochę, jest trochę yeah, niebezpiecznie, ale jak jesteś stąd, to będzie dobrze.
Niebezpiecznie. No właśnie, ale jakbyś nie był stąd i tak byś przyjechał i tak się kręcił, to,
No, nie chcesz być, <laughs> nie chcesz być nie stąd, you know what I mean? You don't want to be someone that's not from here. <laughs> Man said that was bad sentence, yeah, but still.
to powiedz mi, dlaczego ta dzielnica ma tak złą reputację? Co tu się dzieje?
To jest, bo um, może osiemdziesiąt lat temu uh, był uh, mental hospitals around London and all of the people was housed in Croydon, in New Addington, in Thornton Heath. And that is why when you go to a bus stop here, you're gonna hear someone just shouting random shit that means nothing. Like, blah, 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 blah. That's how they are here, man. People are fucking crazy.
No dobra, ale tutaj nie ma, mamy nie tylko crazy, ale jednak trzeba to przyznać, są tu gangi.
No, no, no też są gangi tu i to jest bardzo niebezpieczne miasto, ale to naprawdę jest e, worse, jeżeli jesteś bardzo młody. Kiedy ja miałem czternaście, ja miałem go kilka razy, też most of the brothers have been stabbed, but you know, it's just, that's just how it is here, bro. That's just life here, man. One time some guy tried to take off my arm. Yeah, I still got my arm.
Nie pykło mu.
Jeszcze mam.
So, no, to jest Hancroft Estate.
Jesteśmy na jakimś osiedlu. Bezpieczne czy niebezpieczne?
Bezpiecznie, ale not the worst, not the worst, but not the best.
A jak miałbyś mi powiedzieć, jacy ludzie mieszkają w Croydon? Jaki przekrój ludzi mieszka w Croydon?
A, wszystkimi, bro, wszystkimi, wszystkimi, no, wszystko.
Wszystko.
Masz, macie tutaj, no, everything, everything is here, bro. So you got, even in our team, we got like maybe ten different nationality.
Co? Polska, Anglia, co jeszcze?
Polska, Anglia, Jamaica.
Kolega jest skąd?
On jest Jama- Jamajski.
Jamajka.
Obviously, he was born here, but his family are Jamaican. Um, yeah, there's many different, many different towns for us. So we got Albanians, we got many, many different. Yeah, Barbados, we got so Ras is from Barbados. I know he looks like me, but he's from Barbados.
He looks like Post Malone.
<laughs> Naprawdę.
Ma coś, ma coś. Ale generalnie tak jakbyśmy mieli teraz tu na przykład przyjść w nocy na to osiedle.
Uh, it's not safe for you.
Ale takie samo już centrum Croydon na przykład. Jak przyjeżdżasz, to już...
This is this is one of the worst places in Croydon. West Croydon is one of the places you don't want to fuck around. Nasze parku. Hey, skills.
Willy, Willy!
Oh, uważaj.
Mają skillsy, nie? Tutaj.
No, mają. He said he's got skills.
Run it.
Yeah, there's not a lot to do in Croydon. We don't have a lot of uh, youth centers or anything like this. These are things that we should have because you have many, many young people here. And when you have so many young people with nothing to do, then what do you think they're gonna do? They're gonna join gangs.
They do crime. They do crime.
They do crime. Exactly. And there's not a lot of money here either. So maybe there's money in Purley, but around here, not so much money.
No właśnie, bo same jakby Borough Croydon to właśnie tutaj fajne okolice. Jest Purley, jest Coulsdon,
No tak, masz, masz Sanderstead, masz, um, uh, masz, you know what I mean? Sanderstead, you got, I mean, Purley, Shirley, uh, Coulsdon ma dwa, dwa osiedle that are very, very bad, yeah?
Coulsdon.
There's, there's one called Toller's Estate where I was having many problems um, before. And uh, yeah, it's like there's some, there's some bad places there as well.
Czyli, czyli tak, to co jest dobre jest naokoło, a w środku jest Croydon.
Yeah, so, coś takiego, coś takiego, ale, ale Thornton Heath też, uh, New, New Addington, to też, Addiscombe. So that's what I'm talking about, yeah? You see now, we're just walking through the estate. This guy wants us to check in.
Really?
Yeah, so he came out to say, why are you on the estate? What are you doing? Da, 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 da.
Oh, really?
Yeah, so we, I told him what we're doing. But you know, that's that's called checking in in England. So it means like you, you don't walk through, you don't walk through someone else's block without checking in.
Ja, ja nawet, nawet nie widziałem,
That's what he was trying to say.
powiem ci, nawet nie widziałem, co tam się dzieje. Nawet, nawet nie widziałem tego, co się tam dzieje.
Yeah, we don't need, we don't need to check in. We're good.
A.
No, no, this guy was saying to us like, yo, why the fuck you here, sort of thing.
Ale we, we cool, yeah? We cool now.
We good, bro. We good, bro. You with us?
Was. We checked him. We like we safe, man.
Yeah, we good.
No, jesteśmy na Vanguardzie, bro. Frontliners.
Czyli co, zawsze na pierwszej linii.
No tak, to jest, uh, that's what that means in English, vanguard. The first people to fight.
Ale właśnie, skoro już zaczepiłeś ten temat, bijatyk, często tutaj widać jakieś, nie wiem, bójki, jakieś zadymy tu w Croydon.
We got smoke? What? I understood dim.
No, fight.
Fight?
Can you see like lots of, I don't know, fights between the gangs or like in general fights on the streets?
Brother, like fighting is more for the people in the pub. In Croydon, it's all about stabbing and shooting. It's not about fighting.
So it's quick action.
It's very quick action. It's like you look in the wrong way. I could tell you so many stories. Like I've been on, on the tram with him. We waiting for him. And like my friend turned to me, this guy owed me three grand. Next thing you know, knife like this to my face. I'm just dog, dodge, dodge, dodge. But I smashed him, so it's good.
Croydon Grow Zone.
Hey, you want?
Ja nie, wiedzia nie wiedziałem, że tutaj są nawet znaki do tego, gdzie się tutaj co hoduje.
Bro, they know what, what's going on here, man. Even the police don't care. They all smoke.
No dobra, ale jak już tak, jak już tak gadamy o tym, e, łatwo dostać towar na ulicy? Chodzi mi o to, że jakbym tutaj przyszedł, czy ktoś jak mnie namierzy, mówi, o, ten może palić, podejdę do niego.
Tak, tak. E, coś takiego, jak jesteś Polak, to oni będą pytać.
Będzie.
Będzie pytać. Zawsze, bo oni zna. Palicie dużo żuko.
Oni wiedzą, że masz szmal i chcesz zioło.
KETZ, wcześniej wspomniałeś, że w Polsce wylądowałeś na ulicy. Powiedz mi, co było najtrudniejsze w tamtym momencie dla ciebie?
E, dla mnie, nie wiem, nie, był, nie było za trudne dla mnie, bo to jest, nie wiem, ja jestem taki ziomek.
Jesteś z Croydon, więc co może, co może być gorszego, nie?
No ja jestem z Croydon, ja, ja nie boję się nic, nie, nie boję się nic, so to nie było, dla mnie to nie było problem, ale może najtrudniejsze było, um, ludzie nie e, rozumiałeś mi. Co to był, kurwa, ja, to było coś takiego, ja próbowałem, ej, przepraszam pan, d, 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 ale nie miałem po polsku, tylko mówiłem, no to, to był kurwa po angielsku, a to jest oczywiście problem osiem lat temu w Polsce, to nie był, e, nie był dobry czas.
Czyli po angielsku. Czyli język. Język to była największa bariera.
Język był, no to było trudne i też oczywiście em, masz, masz dużo rasysty ludzi tam w Polsce, na Jelenia Góra to było dużo, dużo rasystów, a wszyscy zawsze gapisz do mnie, ale ja, ja uczyłem się e, mówić, co się gapisz, a wszystko będzie dobrze, wiesz?
I co, poma- pomagało?
No, pomogło, bo, bo ja, jest, ja byłem z ekipą też e, w Jelenia Góra. Zawsze mam ekipę, gdzie jestem. Tak, tak jest. I always make friends, I always make team, but people will be looking at me, have problem with me. I just say, co tam patrzeć, e, co się k***a gapisz, coś takiego.
A propos jeszcze tych problemów. Dużo problemów było na początku właśnie? Nie wiem, przez to kim jesteś, skąd jesteś.
No, no, był, był, był problemy, ale wiesz, ja, ja miałem, e, ja znałem jeden ziomek, Kamil, on był jak to i on zawsze ze mną był i on, jeżeli ja miałem problem, oni mieli problem, wiesz, <laughs> tak było, so było dobrze, bro, było dobrze, fajny czas.
A propos twojego języka polskiego, znasz jakieś polskie właśnie takie połamańce językowe typu chrząszcz brzmi czy nie?
Przeprosinie, ksiądz Brzminie, stół z powyłamywanymi nogami, e, Grzegorz Brzączykiewicz, e, Brzęczyszczykiewicz.
Cześć. Here we go.
E, <laughs> no wiesz, jeśli ty mówisz to, ja mogę powtórzyć, ja jestem papuga.
No dobra, a skoro były polskie, to weź coś tutaj naszym widzom takiego trudnego po angielsku.
What's the hardest one in English?
Yes.
Um, for me, in English, I think it's hard to say Worcestershire.
Worcestershire sauce.
Yeah, Worcestershire sauce. Um, you've got uh, red lorry, yellow lorry, she sells seashells by the seashore, that sort of things, you know.
Go.
But for me, they're all easy because I'm a rapper.
A, możesz od razu zareklamować swój kanał na YouTube z muzyką.
A, so to jest um, freaky dot hub. To jest nasz kanał i też mamy Kronk Street. Widzisz to? Tutaj Kronk Street. A ja też noszę teraz Kronk Street. A tak jest. And Freaky Hub, that is us guys here.
I tutaj, tu pod filmem będzie link do waszego kanału.
Dzięki.
Dobra, a teraz gdzie idziemy?
Teraz idziemy do Altanka, bo jesteśmy w parku um, Wandle Park, gdzie nagrywaliśmy e, dużo klipy Ponglish. So pokażę ci altanka, moja altanka. Ej. To tutaj jesteśmy na altanka, widzisz? A to jest, gdzie nagrywaliśmy e, moje pierwsze polski klip Ponglish. I też tam skatepark. Masz e, Ponglish dwa, London to Wrocław. Ponglish trzy to było Shirley Hills. Ponglish cztery to było Norwood i Ponglish pięć to też było tutaj na tego altance.
Dobra, to teraz mi powiedz, jak to się stało, że nagrałeś z Bedoesem.
On, on pisał do mnie, on, on napisał do mnie.
On do ciebie napisał.
Tak, tak, e, może sześć siedem lat temu. On mówił, o, jesteś zajebiście i tak dalej, możemy pracować razem, you know. A zrobiliśmy to. Może on jest Polak też.
Słuchaj, no jakby nie patrzeć, to jeden z bardziej topowych w tym momencie raperów w Polsce, więc
No tak, no tak, ale kiedy on e, pisał do mnie, wszyscy, nie, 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 on, on miał już e, sześć milionów wyświetleń, coś takiego, na, normal, normalnie to było, ale moja ekipa tutaj, wszyscy mówili do mnie, nie rób z nim e, tego kolabo, bo jesteśmy inne e, człowiekiem, Je- jesteśmy inne people, inne ludzi, Je- my jesteśmy ulice people, you know.
to jeszcze nie był taki. Czemu? No ale chyba na tym polega hip-hop, nie? Żeby właśnie łączyć ludzi.
No ale on, ja lubię Bedoes, wiesz, ale ekipa nie lubi.
<laughs> Czyli, czyli nie byli jakby
No teraz, teraz jest inne, ale wtedy to było bardzo inne, wiesz, ludzi wtedy to był you know, o jesteśmy taki ludzie.
wtedy.
To stupid for me, I think it's stupid. He's got six million views, then we should work.
Of course. A powiedz mi jeszcze jakieś właśnie e, wspólne plany na przyszłość, żeby nagrać coś z Bedoesem, jakiś inny kawałek?
Nie, nie, on, on, he never even shared this song when we made this song. So he asked me to do this song and then he never shared it.
Czekaj, bo ta piosenka była na twój album czy na niego, jego album?
E, ja, nie, ja nie mam album, so to był e, moje, moja piosenka, ale on, on he, he sent me some songs and they were like, you know, like, did it, auto tune and stuff, and that's not my style. So I said to him, I send you something, and then we did this, and I love what he did. I, I love his verse, and I really like Bedoes. I think he's a good guy. But I'm just saying, like, the team did not even want to be in the video. They, they didn't want to do this because they think like it's gonna be bad judgment on them because they from like Białystok and stuff like this. And, you know, we got people from everywhere in Poland, and maybe these people have problems in Poland. For me, I thought it was stupid as fuck. I thought, what, why do you care? Six million views, let's, let's jump on that.
Teraz pytanie innej beczki, like completely different question. Why is so dirty?
Bo to jest Croydon, bro. To jest, e, nie tylko Croydon, to jest, e, w Anglii jest taki, wiesz. E, ja byłem w Birmingham e, pięć dni temu z Robsonem i bro, to ja pier...
I jeszcze gorzej pewnie.
to był najbrudniejsze miasto widziałem w życiu.
No właśnie, ale jakbyś teraz miał porównać miasto polskie, bo możesz porównać do miast angielskich.
E, well, miasta w Polsce to jest e, czyste, niebezpiecznie i bezpiecznie.
Znaczy bezpiecznie w Polsce.
Sorry, I, I get confused with the two. Bezpiecznie, safe, yeah?
Safe.
So much safer in Poland. Dla, dla mnie, jeśli miałem wybór, to ja będę mieszkam e, w Polsce, ale tylko ja mam syn tutaj w Anglii, so ja, ja, ja muszę tu mieszkać, wiesz?
Dobra. O, ulubione miejsce w Polsce, ulubione miasto?
To nie, nie, nie mam jedyne. To może Zamość, może Wrocław, może Warszawa. E, Puławy lubiłem. Wiem, jest małe, ale bardzo lubiłem.
Tam jest duży klub taki w Puławach.
No, no, Puławy jest dobrze, bro. Puławy jest dobrze. Naprawdę ja, Jelenia Góra oczywiście jest w sercu zawsze. No, naprawdę ja kocham całą Polskę, bro. Kocham całą Polskę, ale nie lubiłem góra. E, góra, e, jeśli znasz tam. To jest bardzo małe em, miasto blisko, um, what's it called? It's near, I can't remember the, what it's close to, yeah, but uh, very small. It's in the middle of Lublin and Wrocław. Not Lublin, sorry, um, Poznan and Wrocław. And it's, yeah, really not nice place.
Przypuśćmy, że ktoś by chciał przyjechać i zobaczyć coś fajnego w Croydon. To co polecisz?
E, nie wiem, wszędzie, bro, wszędzie, man.
Ale takich powiedzmy takie trzy miejsca you must see in Croydon.
Three places you must see in Croydon. I don't know, man. I'd say Surrey Street Market.
Czyli tu, gdzie jesteśmy?
Gdzie jesteśmy teraz, to jest e, najstarszy market na całej U K. So to uliczne.
Uliczny. I on jest w jakie dni tutaj? Codziennie?
N- Nie, nie codziennie, ale yeah, hey, what? Market's not open every day, is it? More time? Yeah, it's open every day.
Aha, okej.
Yeah.
Dobra, no to mamy jedno, drugie.
E, drugie, nie wiem. E, Crystal Palace, oczywiście.
Przyjechać na Crystal Palace, zobaczyć meczyk?
O, oczywiście, że jestem z Thornton Heath, bro, so dla mnie Thornton Heath muszę być.
No i trzecie miejsce, gdzie
Trzecie miejsce, I don't know, man. I would say you need to go to Norwood, to Portland Road and go to Blue Jays. To jest moje, moje ulubione restauracja w Croydon, bro.
Blue Jays. To restauracja, pub, czy...
To jest restauracja, to jest jamajskie jedzenie też, Blue Jays. Ja wcześniej codziennie e, byłem tam na śniadanko, wiesz? Dobre, dobre, dobre jedzenie tam.
Powiedz mi, jak ci idzie w ogóle ta polska przygoda?
Polska przygoda, Polish przygoda, ja miałem, ja miałem tego e, pomysł może lat, lat pół temu, bo byłem, rok pół temu, bo ja byłem e, w Warszawie i mój ziomek Michał Gawinowski mówił do mnie: ej, może to jest dobry pomysł. A ja zacia- zacząłem e, robić klipy, ale pierwsze tylko zapytałem e, wszyscy, jakie jest twoje ulubione e, polskie słowo. A teraz ja mam inne, inny stan? Like none.
No i na innym etapie jesteś.
No, no, so to jest, teraz jest inne, teraz jest, e, I'm recording everything, you know, I'm just trying to speak better Polish, próbuję mówić, próbuję rozmowę tylko po polsku teraz na, e, na Polish Przygoda, wiesz, i to jest challenge dla mnie bardzo, bro. Dzień dobry, dzień dobry Polsko i Polonia, jesteśmy tutaj w Croydon, moje miasta, and we're joined by my best friend, fucking Neff Freaky, you know what it is, and we asking, you know any Polish words, my brother?
I'm running the polls. What do you think?
Come on, man, tell me a couple words you know in Polish, my G.
Yeah. Um, Siemanko, Tak, Ossie Hoji, um, Shedem, um, uh,
Ej, tak? O co chodzi?
Jamajka spod jajka!
<laughs> Jamajka spod jajka.
Modieka, Mod, Modiega, Spodieka.
<laughs> He tried, he tried.
Yeah, yeah, try it. <laughs>
<laughs> What about, what about, the, what about spear?
Spear. I remember all the all, all the brothers say every single day, man.
You remember this one?
Like, there's
And then of course, dawaj buty. All right, man, thank you, my bro.
uh,
Come on, Freaky.
A jakie są reakcje ludzi?
Oczywiście są e, kilka rasistów komentarzy, ale naprawdę ja nie dbam. To jest, e, kim jesteś, co robić, kurwa, siedzieć tam i... O, nie dbam, nie dbam.
No nie, no generalnie, generalnie są pozytywne, ale, ale tak, takie, nie wiem, jakbyś miał kilka jakichś komentarzy, to, to na przykład co ci piszą, nie wiem, super mówisz po polsku.
No. No, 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 przeważnie mówi, mu, e, ludzie mówili do mnie, em, wow, szok, e, szacunek dla Polski, albo e, dlaczego się nauczyłeś polskiego, coś takiego. A ja naprawdę codziennie, kiedy jestem na live, muszę wytłumaczyć od nowa, jak uczyłem się polskiego, wiesz, co tak jest może. Może to jest the most commented thing is, how did you learn Polish?
A powiedz mi jeszcze, tu widzę pod twoim okiem tatuaż.
No, to jest ekipa, bro, to jest e, Freaky, moja, moja ekipa, jak, jak widzisz.
Trzy klucze.
Trzy klucza, Freaky, the three keys to success, Freaky, you know what it means, man, you know, Freaky.
Czyli z więzieniem nie ma to nic wspólnego.
Nie, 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 to jest na ekipę, bro. I to jest protect my family, wiesz? Mój drugi dom, wiesz?
<laughs> Który? Ten?
No, mleczko, wiesz? Wracam do domu.
Słuchaj, a jakieś ulubione produkty? Co najbardziej właśnie lubisz z polskich produktów? Nie wiem, jedzenie, picie.
No, oczywiście, że piwo albo wódce. Przepraszam, ale to jest prawda.
W C? Nie, wódka.
<laughs> Wódka, yeah.
A, nie W C. W, wiesz, co to jest W C?
Wód, nie wódce. Nie. Co to jest wódce?
Toilet.
Toilet?
Toaleta, W C.
Okay, don't, don't put that in then.
<laughs> Ale nie, no, ale jeżeli tutaj mówimy o polskim jedzeniu, co najbardziej ci zasmakowało z polskiego żarcia?
<laughs> Wódka. E, dla mnie gołąbki, bro. Gołąbki są moje ulubione, albo, albo mo może schabowe, coś takiego.
Lubię, lubię też. Schabowe.
Schabowe, no.
O, z ziemniaczkami, z surówką.
No, no tak, z sałatkami.
Co, KETZ, jesteśmy na ostatniej miejscóweczce.
No, jesteśmy
Jesteśmy na dachu Croydonu. <laughs> Tu też teledysk kręciliście, tak?
na dachu Croydonu. No tak, Krong Street te, teledysk zrobiliśmy tutaj, nie? Z Robsonem.
Cała ekipa. Prawie, prawo.
Nie cała, naprawdę to nie jest cała.
Ile, ja właśnie, ile osób, ile osób jest w waszej ekipie? Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
E, na Freaky może, na Freaky może dwadzieścia, może twenty, twenty-five people in Freaky. And then for Krong Street, probably another twenty, something like this, fifteen. Yeah, but there's, there's teams everywhere, man.
Czyli jest, jest spora ekipa.
We got ekipa everywhere.
<laughs>
It's not just this team.
Dobra, KETZu, dzięki za pokazanie mi twojego Croydon i widzimy się u mnie na live'iku.
Dziękuję, bro. Okej, spoko. Widzimy się tam, bro.
Do zobaczenia, cześć.
Dzięki.
Pamiętajcie, subskrypcja, komentarzyk i widzimy się następnym razem gdzieś w Londynie.